Było kilka takich ważnych uchwał, bo wychodzą też na przeciw potrzebom samorządów lokalnych. Mówimy tutaj o kilku ważnych projektach, które zostały dzisiaj zaakceptowane przez Sejmik. Rozwój, rozbudowa drogi w kierunku węzła autostradowego w okolicach Rzeszowa. Ważne, ponad 3 miliony 700 tysięcy złotych. Realizowany projekt wraz z powiatem rzeszowskim. To była już dawno podpisana umowa, no niestety okazało się, że po przetargach ta kwota po przetargu jest znacznie większa i dlatego też no, postanowiliśmy dołożyć tutaj środki. Dołożyliśmy środki do przewozów kolejowych z Jasła w stronę Krakowa. To na życzenie i na prośbę samorządu małopolskiego. Wielu studentów z okolic Jasła korzysta z tego połączenia, dlatego uznaliśmy za celowe dofinansowanie tych przewozów. Warto powiedzieć, że dofinansowaliśmy drogę w Komańczy do sióstr Nazaretanek, w której przebywał kardynał Wyszyński. To jest droga, jak ktoś tam był, no, wymagająca remontu i potrzebne było tam wsparcie nasze na życzenie gminy Komańcza. Warto powiedzieć, że sfinalizowaliśmy dopłaty do połączeń kolejowych pomiędzy Komańczą, pomiędzy Nowym Łupkowym a Sanokiem. To kwota 40 tysięcy złotych, która wsparła powiat sanocki w tych przewozach, które odbywały się w ciągu tego lata. Też warto powiedzieć, że wspieramy również inne samorządy tymi środkami, które tutaj są dedykowane, ale też które wynikają z tych no, przekroczeń poprzetargowych.